Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. E, mogę już z dużą dozą pewności powiedzieć, że to jest ostatni odcinek sprzedażowy. Także w ostatnim odcinku sprzedażowym, ale będzie też, może to jest zła wiadomość, może nie zła, może po prostu oznajmiająca, ale też będzie kilka istotnych informacji. Ja jestem w domu rodzinnym, jak wiecie. E, ogarniam sobie różne rzeczy, troszkę sprzątam, no wiecie, takie jak tu jestem raz na czas, to trzeba coś porobić. Też jak mam możliwość, to coś tu popiaskuję, coś wymyję myjką na ten kanał do odnawiania. No wiecie, trzeba coś, trzeba troszkę pchać do przodu. Eee, dlaczego powiedziałem, że to będzie ostatni odcinek sprzedażowy? Bo o ile przy pierwszym odcinku dość to wszystko fajnie wyglądało, fajnie było, mm, fajnie się z ludźmi szło dogadać i nie było żadnego takiego próby januszowania, no to przy drugim odcinku to później w ofertach miałem dużo takich, raz, że były włączone komentarze i dużo mi dały do myślenia, a dwa, no już były takie próby, że daję dychę i ciesz się, no kurczę, ja nie mówię, że chciałem za to, nie wiem, tysiąc złotych, ale chciałem uczciwą cenę. Także no niestety wyszło jak wyszło. Mm, ale po co ja wam to w ogóle mówię i po co to nagrywam? Często w odcinkach, w komentarzach pod odcinkami pytacie mnie, to na sprzedaż, tamto na sprzedaż, to na sprzedaż, tamto na sprzedaż. Zazwyczaj te rzeczy po prostu brałem dla siebie i było na zasadzie przyda się, nie przyda się, albo naprawię i sprzedam, albo sam zrobię coś z tym. Teraz no już no nie ma co ukrywać, no widziałem statystyki za listopad z YouTube'a, bo się jest drugi grudzień. O, są jakie są. I trzeba coś w końcu jednak nie majsterkować, tylko posprzedawać, więc, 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 więc trzeba się kopnąć cztery litery i zabrać do działania. I teraz tak, jak to teraz będzie wyglądać? Teraz pod opisami filmów, które zazwyczaj wrzucam, o, czy ktoś te opisy czyta, czy nie czyta. No, wydaje mi się, że jednak jak czyta, to tylko gdzieś dziesięć procent widzów, ale w sumie ja też nie czytam opisów, <laughs> także nie ma się coś, nie ma się co dziwić. Ja będę po prostu przypominał, jak nie w jakimś tutaj, wiecie, w jakimś tekście, to po prostu będę mówił, że, że linki do aukcji będą w opisie.
A do aukcji, tak, do aukcji. W sumie tak naprawdę planowałem trzy opcje. Albo planowałem wejść na Allegro, albo planowałem wejść na O L X-a, albo planowałem własną stronę. Własna strona ma najwięcej plusów dla mnie. Po prostu nie mam prowizji, robię to po swojemu, robię jak chcę, według własnych zasad, ale mam ograniczone, no, no mniej osób tam będzie wchodzić, o ile wiadomo, wiecie, no z linku, z filmu to jednak ktoś tam wejdzie, ale z O L X-a czy z Allegro, no już niestety nie. Więc taki trochę to średni pomysł, jak stwierdziliśmy z żoną. Druga opcja to miał być sam O L X. O L X jest fajny takich używanych przedmiotów. Wszystko tam idzie znaleźć, poszukać. Tam jest katalogowanie praktycznie dowolne. Miszmasz piękny, więc, więc to w nim jest też fajne i niefajne. No, według mnie trochę fajne, <laughs> przynajmniej z mojego punktu widzenia. Tylko no niestety jest tam dużo prób wymuszeń, jakichś tam oszustw, jakichś takich, wiecie, link do paczkomatu, który generalnie nie jest linkiem, tylko jest y, próbą zdobycia konta, has-, hasła niku i, i hasła do konta banku. No to też proszę uważać, uważajcie, tak na marginesie. E, ale, a i trzecia opcja, Allegro. No Allegro jest najprzyjemniejsze, bo, bo, bo kontakt z klientem obustronny, kontakt z, kont-, kontakt z kontrahentem jest obustronnie miły. W sensie my klikamy, my płacimy, nic się nie zastanawiamy, nie, nic się nie zastanawiamy. I tak samo wy klikacie, ja widzę, czy jak, gdzie, za ile, jak, jaka przesyłka i też wysyłam i też to jest przyjemne. No niestety te prowizje są troszkę zabijające. Plus jeszcze problem jest tam z wysyłką większych rzeczy, cięższych rzeczy niż dwadzieścia pięć kilo. Bo imadła to można, wiecie, rozbić na dwie, dwie części, no ale coś, co nie można rozbić, no to już, już jest lekki problem wtedy. Dlatego teraz tak, ja się zdecydowałem takiego miksiura. <laughs> E, na przykład rączki do, do dzisiaj nie wiem, czy to jest duży Fiat czy Łada, ale to coś będzie z tego gatunku. Jakaś cykorłapka, jakaś klapka, tu jest yy, do drzwi, no wiecie, taki mi, akurat to miałem na stole, że tak powiem, to sobie teraz tu ułożyłem. Tutaj mam przystawkę do celmy, tam, tam, no dobra, no nie o to chodzi, żeby to reklamować teraz. Eee, takie mniejsze rzeczy będą trafiały na Allegro, z tego względu, że prowizja tam będzie mniejsza, wysyłka paczkomatem będzie przyjemniejsza i po prostu e, no w tym wypadku, jak to jest nieuszkodzone, niepołamane, no to nad czym, nad czym rozmawiać, nad czym dyskutować. Po prostu klik, klik i poleciało.
Rzeczy cięższe, jak te imadła, no to już raczej polecam na, na O L X-a. No tam kwestia będzie odbioru osobistego, czy może wysyłki. Jeśli wysyłki, to jakiej wysyłki? Ktoś może pytać, jak to imadło działa, czy jest nowe, czy takie, czy srakie, czy coś tam. Więc takie rzeczy raczej pójdą na O L X-a, więc e, pod moimi filmami teraz będą zawsze, czy teraz. Jak się kopnę cztery litery, mam nadzieję, że od, od niedzieli, a najpóźniej w poniedziałek zacznę to wszystko wystawiać. Wszystkiego na pewno nie wystawię od razu, ale będę się starał suk-, sukcesywnie wystawiać. E, będą dwa linki na Allegro i na O L X-a, że pytam. E, o, to może zrobimy tak. E, poniedziałek na ogłoszenie parafialne postaram się już coś tam przygotować, coś tam wrzucić na ten, na, na te dwa, dwa, dwa linki i żeby już tam coś, coś wisiało gdzieś. Myślę, wydaje, że to jest najlepsza opcja. Jeszcze jest mm, taki bonus ode mnie. Wiecie, no ja tak naprawdę przypomnę wam, że ja chciałem to wystawiać nie dlatego, żeby ominąć te próby sprzedażowe, tylko po prostu, żeby też każdemu zrobić dobrze, no. To, żeby nikt tego nie musiał kupować z tą prowizją, żeby to było łatwiej się ceny dogadać, tak wiecie, taki, taki troszkę targ. I teraz tak, e, przypomniałem sobie, że przypomniałem sobie, ja dobrze o tym pamiętałem, że mam tego Patronite'a, tam mam jednego patrona, który mnie subskryb-, patron wspomaga prawie od początku mojego Patronite'a. Naprawdę mu bardzo serdecznie za to dziękuję. E, I teraz tak, osoby, które będą mnie wspierać na Patronite, będą po prostu miały y, lepsze ceny. Jak lepsze? Ciężko mi powiedzieć. Zawsze myślałem, żeby to zrobić wysyłkowo, na przykład wysyłka gratis. No okej, tylko że wysyłka tego gratis będzie kosztować, e, pff, no nie wiem, Orlen paczka osiem złotych, a wysyłka tego rozbite na przykład na dwa paczkomaty to już będzie trzydzieści złotych. I wiecie, to nie o to chodzi, żebym ja sobie zrobił źle, tylko po prostu, żebym, e, żebym równo traktował patronów. No jeden będzie, powiedzmy, nie wiem, tam e, jakiś próg, powiedzmy dziesięć złotych, no to będzie dwa złote w tył, no bo wysyłka osiem złotych, a ten będzie dwadzieścia złotych do przodu. No i musiał, już bym tak zaczął rozgraniczać patronów, a to nie chciałbym tego nigdy robić. Dlatego u mnie w każdym progu jest to samo. Po prostu jeśli ktoś będzie mnie wspierał, e, to powiedzmy, że no, no co powiedzmy, no po prostu będę, będzie miał, e, nie wiem, lepsze ceny, tak? Do, do, bardziej, nie bardziej, tylko do dogadania się po prostu, no i tyle w temacie, tak? Ktoś napisze mi, słuchaj, no jestem twoim patronem, patronuję cię od, nie wiem, od, od, od stu dwudziestu sześciu lat, mm, chciałem tą korbkę, słuchaj, możemy się dogadać, nie wiem, proponuję powiedzmy tam dziesięć złotych, myślę, to pomyślę sobie, spoko, dobra, Masz, dawaj adres paczkomatu, czy tam Orlen punktu, czy, czy dla kuriera, numer telefonu. Niech leci. I mi się wydaje, że to będzie najlepsza opcja. Także jeszcze, żeby to podsumować, bo może być piękny chaos, jak to u mnie zwyczaj, zazwyczaj. E, ostatni odcinek sprzeda- sprzedażowy, w sensie, że pokazuję rzeczy i, i wysyłajcie. No niestety pierwsza edycja była super, druga była gorsza, a trzecia pff. No ale wiecie, kto nie próbuje, ten i tak dalej. E, zazwy- zaz- zawsze od poniedziałku, już od ogłoszeń parafialnych, zawsze będą dodatkowe dwa linki wrzucone tutaj, znaczy wrzucone w opisie, a nie tutaj, na którym będą rzeczy do Allegro i do O L X-a, które będę wystawiał. Ceny będę szacował, żeby były dobre dla każdej strony. Postaram się szacować. No i patroni mają jak zwykle korzyści wynikające z po prostu, że, że będzie dobrze. Dogadamy się, jak to mówi klasyk. Także cóż, naprawdę nie przedłużam, bo już chyba dziewiętnasta. Trudno, no myślałem, że będzie lepiej, no nie udało się. Chciałem dobrze, no trudno. Cóż, dziękuję wam za dzisiaj. No i co, do zobaczenia w kolejnym złomowym odcinku. Trzymajcie się, cześć.